Chyba nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale przynajmniej nie ocknąłem się po wypadku w samych gaciach, a to już zawsze jakiś plus.
O cześć łysy, i jak bryczka?
No zepsuła się.
Może nie jest tak źle.
Też tak myślałem, dopóki nie wytrzeźwiałem.
No to jak ją całkiem skasowałeś, to kupisz szpachlę, a ja się resztą zajmę i po sprawie.
Stachu, ty to jesteś dobry człowiek.
Halo.
Cześć Simeon, to ja Łysy.
Ile razy mam ci mówić, że jestem Simeon?
Okej, sorry Simeon, zastanawiałem się, czy byś nie miał jakiejś roboty.
No tak się składa, że mam golfa, byś ukradł, to znaczy odzyskał od ballasów, a ja bym ci dał dychę.
10 000?
Sufit ci się przypadkiem na łeb nie zawalił? 10 złotych miałem na myśli. Stoi u nich sobie na osiedlu taki niebieski golf, łatwa i szybka robota, no i będziesz miał satysfakcję z dobrze wykonanego zadania, która jest przecież bezcenna.
Wiesz co, wszystko ładnie pięknie, tylko tą dychę to sobie wsać, ja muszę kupić wiaderko szpachli, no dobra, może 4.
To było tak mówić od razu, dam ci tyle szpachli, ile tylko będziesz chciał, i jak pasuje ci. Mamy umowę?
No to umowa stoi. Przyjechałem do dzielnicy Ballasów, ale oni nie przepadają za gośćmi, więc muszę być cicho, żeby mnie nie usłyszeli, może akurat nikogo nie będzie. UPS.
Just here keeping the original covenant shit original, the old-fashioned way.
Nara frajerzy.
This is what I say. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm in the game. Another 3 shots, take you to a place. Two rounds, AK in my gown. Pull it out like somebody calling me now. Who this? Picking up my phone. Play with me, I put your body on the ground. Yeah, yeah, yeah. You don't need a thing. Oh no, dirt up on your face. Better wipe it off, you look like a disgrace.
Race. Now I better stop before I cash a case. Hey, yeah. Yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Fuck a rollie with the iced out, test out. I see where the time's out. Get my burst out. Fucking time's up. Oh yeah, now you over me. Got no kids, call me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing.
Chyba nie poszło najgorzej, ja żyję i dostanę od Simeona szpachlę.
Łysy, co to jest? Miał być niebieski Golf, a to jest biały Passat.
Ale popatrz na to z tej strony, jak utniesz tył, to będzie golfa ze spoilera, będziesz miał świetny parapet do domu.
Że też ja na to nie wpadłem, Łysy, jesteś genialny. Podaruję ci za to tyle szpachli, ile zdołasz unieść. Dziękuję.